Dzisiaj ósmego września dwa tysiące szesnastego roku spotykamy się na krośnieńskim rynku w drugiej edycji akcji czytelniczej Przewertuj mnie. Zobaczmy, co krośnianie dziś czytają.
Ostatnio czytałem na przykład Machiavelliego, Pr- Pragmatyzm.
Wszystko, co mi wpadnie w ręce. Idę przez bibliotekę, jak mnie coś zainteresuje, to biorę.
Jakieś bajki.
Książki Gwiezdne Wojny. Filmów nienawidzę, ale książki są świetne.
Takie białe kruki do Trabanta, do Wartburga, do Syreny, do Warszawy. O.
Wyścig kłamstw, upadek Lance Armstronga.
Ja czytam książkę Beaty Pawlikowskiej W dżungli zdrowia.
Gabriela Gargaś, Droga do domu.
Stasiuka Wschód.
Krystyna Mirek, Wszystkie kolory nieba.
Bestseller. Joanna Opiat-Bojarska, taki tytuł.
Obecnie czytam dzienniki Goebbelsa.
Kupioną przed chwilą książkę Uczniowie Spartakusa.
Ja czytam Jana Zycha, Przywracanie pamięci.
Tak, ja czytam e-booka, czytam, ale regionalną rzecz.
Jak przestać się martwić, zacząć żyć?
Simplicide, chcieć mieć mniej.
Drobne science fiction, tak jakby trochę oderwanie od normalnego świata, ale też takie bardziej obyczajówki. Staramy się też czytać po angielsku i właśnie tutaj Harry Potter jest dobrym wstępem do czytania po angielsku.
Stulecie chirurgów Jurgena Torwalda.
Poezję polską okresu międzywojennego.
Właściwie co wpadnie w ręce, jak się wydaje sympatyczne, to, to czemu nie?
Wiedźmin yy, i Miecz Przeznaczenia.
Kryminał, prawie że, i trochę erotyki.
Pożądanie mieszka w szafie. Życie na pełnej petardzie. Księdza Kaczkowskiego.
W ramach hobby to traktujemy takie właśnie poszkolne, takie dodatkowo, bo wiadomo, no, to, to nie jest obowiązkowa lektura, to nie jest, to nie jest coś, co trzeba, to, to wszystko można i to mi się właśnie podoba.
Codziennie, jak czas pozwala.
Miesięcznie z biblioteki mo- mogę pożyczyć pięć książek, ale jestem dwa razy w miesiącu.
E, powiem tak, ja czytam umiarkowanie, ale moja mamusia zjada książki.
Ja tak z sześć wychodzi mi około.
Kupuję nowe. Tak, tak powiedzmy jedna miesięcznie. Tak, gdzieś około dwanaście piętnaście max w ciągu roku.
Codziennie, dopóki nie skończę książkę, wtedy idzie następna.
No w wakacje przeczytałem około trzynastu książek. No to już idzie mniej, no bo jest szkoła i trzeba się uczyć. Ale tak za dwie, trzy spokojnie miesięcznie idą.
Kilka książek miesięcznie.
Ogólnie staram się jedną na miesiąc, jeżeli czas na to pozwala.
Miesięcznie tak między dziesięć a dwanaście, piętnaście.
Staram się czytać coś cały czas. Wydaje mi się, że raczej pożyczam, bo jakby tak chciała kupować tylko cały czas książki, to trochę by to dużo kosztowało.
Tygodniowo to może nawet nie całe jedno, bo jednak szkoła też jest wymagająca.
Ja nie mam dnia bez książki i to dużej ilości książek. Jeśli nie czytam, to piszę.
Na wakacjach to No, tak jedną na tydzień to tak zawsze.
To ciężko powiedzieć, bo jednocześnie są czytane trzy książki.
O ile tylko mam czas.
Z nałogów miałem do wyboru twarde narkotyki, papierosy, alkohol, to wybrałem książki i głośne słuchanie muzyki w samochodzie.
Zdecydowanie fajniej się czyta, jak ogląda, dużo więcej odczuć przy czytaniu, na pewno fajniej.
Bo tam mam dwoje dzieci, które zaraz mi wpadną do fontanny, oni też uwielbiają. Ja czytam, oni czytają, czytamy razem.
Czytanie poszerza horyzonty, pobudza wyobraźnię, no jest odskocznią w ogóle od codzienności.
Kto czyta, ten żyje podwójnie.
Są tematem do wielu rozmów między, między ludźmi, także na pewno też sprzyjają nawiązywaniu nowych znajomości.
To rozwija język.
Czytanie to jest jak oddychanie.
Uszlachetnia to.
Dla zabawy po prostu.
Jakaś taka magia, która sprawia, że chce się czytać więcej i więcej. Ja lubię, bo przenosi mnie to w zupełnie inny wymiar. Fajnie tak czasami oderwać się od rzeczywistości po prostu.
W zasadzie szukam głównie lektur, ponieważ mam trójkę dzieci i wiecznie brakuje w szkołach, w bibliotekach, więc dla mnie to akurat będzie zysk, że nie muszę jeździć i szukać po Krośnie i pożyczać.
Rozglądam się, spoglądam. Chciałabym tych nędzników, ale nie ma jednego tomu.
Nie wiem, generalnie szukamy książek takich, których jeszcze nie mamy w swoich zbiorach.
Uważam, że jest impreza bardzo udana i potrzeba jest tego typu imprez. Po dzisiejszym dniu to widać, że jest potrzeba, że ludzie jednak czytają, narzeka się na młodzież, a naprawdę zaskoczyli nas bardzo pozytywnie. Duża ilość młodzieży.
Przyjechaliśmy troszeczkę za późno, podobno już najlepsze książki były zabrane jakąś godzinę, półtorej wcześniej, więc żałujemy, że nie przyjechaliśmy.
W tym roku podczas akcji Przewertuj mnie Państwowa Wyższa Szkoła Zawodowa z Krosna zorganizowała akcję wymiany książek. Pójdźmy tam do ich namiotu i zobaczmy, jak ta akcja przebiega.
Mieliśmy różne książki od sensacji przez fantastykę, no i raczej te cieszyły się największym powodzeniem.
Bardzo fajna.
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 Fajna. Super.
Pozytywna.
Oryginalna.
Bardzo dobra.
Inna.
Świetna.
Ciekawa.
Rewelacyjna.
Popularna.
Ładnie tutaj jest.
Ciekawy sposób, żeby zachęcić ludzi do czytania.
Zachęca ludzi do spotkania się.
Dobra okazja, żeby, żeby ludzie wyszli z domu.
Można tutaj fajnie spędzić czas. Można kupić tanie książki.
Wymienić się książkami.
Rzadko spotyka się tylu ludzi czytających książki w jednym miejscu.
I można dostać zniżkę.
To się okaże za chwilę.
Biorę już udział po raz wtóry w niej.
To jest taka nowość dla nas. Ja jeszcze nie byłam na takiej akcji.
Jestem pierwszy raz właściwie, bo w Krośnie nie mieszkam.
Akcja to raz do roku, tak?
Bardzo bym się cieszył, gdyby była organizowana częściej.
Powinna odbywać się częściej.
Oby tak częściej.
Mam nadzieję, że będzie częściej niż co roku. Wydaje mi się, że Krosno idzie w dobrą stronę.
Że się coś dzieje.
Polecam wszystkim, tak.
Warto włączyć się w każdą akcję, która ma w temacie czy w podtemacie książkę i czytelnictwo, ponieważ nigdy tego za wiele. I jak statystyki wykazują, ludzie coraz mniej czytają, ale proszę nie wierzyć do końca w statystyki. Wystarczy, że popatrzymy na krośnieńskie statystyki. trzydzieści sześć procent mieszkańców zaznacza stale obecność w bibliotece. Codziennie przez sześć dni w tygodniu ponad siedemset osób. Spada czytelnictwo. Każda akcja społeczna jest dobra, dlatego że budzi zaciekawienie. Ciekawość jest pierwszym stopniem do tego, żeby ach, pójdę, zobaczę, może sięgnę, prawda?
W książkach coś można znaleźć.
Tak, na przykład coś takiego jak tutaj znalazłyśmy. Kto biega całe życie, ten się czuje znakomicie. Znalazłyśmy ją w książeczce, którą...
Z dedykacją. Dedykacja pochodzi z siedemdziesiątego ósmego roku, więc instrukcja ma prawie trzydzieści lat.
Przez ostatnie dwie godziny przez krośnieński rynek przewinęło się mnóstwo osób, miłośników książek, którzy je czytali, opowiadali o nich i zachęcali innych do lektury. Wszystko odbywało się w ramach akcji Przewertuj mnie. Być może za rok również spotkamy się tutaj. I pamiętajcie, rynek Krosna, serce miasta.